Witam wszystkich serdecznie w sobotnim odcinku. Dzisiaj, kochani, mamy trochę do ogarnięcia, mianowicie po pierwsze, tutaj jest totalnie brudne i zaniedbane terrarium, w którym siedzi dorastająca samica Pterinopelma sazimai. Pamiętacie, jak robiliśmy to terrarium? No ono to jest z gliny, naprawdę fajnie wygląda i też pająk aż tak znowu bardzo z niego nie wyrósł, więc po prostu sobie wyczyścimy to terrarium, nie będziemy jej dawać nowego, większego. Oraz tutaj coś, czego bardzo dawno nie było. Dam wam chwilę na zastanowienie, żebyście sobie przypomnieli. O, tutaj jest jej gniazdo, już pamiętacie? No więc oczywiście, że tak, jest tutaj Cyriopagopus albostriatus, który jeszcze kiedyś nazywał się Haplopelma albostriatum. I słuchajcie, ja jej nie zmieniałem torfu z 3 lata. Najwyższa pora to zrobić, tym bardziej, że ten torf się tak wyjałowił. No, na pewno trzeba jej zmienić podłoże, natomiast terrarium również nie będziemy wymieniali, bo jest fajne. Ja je robiłem jakieś 7 lat temu sam, własnoręcznie. No i tak naprawdę pająk podziemny czuje się w takim terrarium bardzo dobrze. W związku z tym na początku wyciągniemy sobie Pterinopelma sazimai, która dziko występuje w Brazylii, ale w takich bardziej górzystych terenach. Ja się starałem tutaj troszkę biotopowo podejść do tematu aranżacji tego terrarium. Natomiast później wyciągniemy sobie albostriatusa, który występuje dziko w Azji Południowo-Wschodniej, na przykład może być to Kambodża, Wietnam, nie Wietnam, jeszcze raz, Kambodża, Birma czy Wietnam. Tak mi się wydaje, że chyba Wietnam. Ale tak naprawdę to wszystkie te kraje tam dookoła. Tam właśnie występuje Cyriopagopus albostriatus i jest on niepolecany początkującym, ponieważ jest to podziemny, cholernie jadowity ptasznik. W przeciwieństwie do naziemnej, słabo jadowitej Pterinopelma. Dobra, ustawiam aparat na statyw i wyganiamy ptaszniki. Nie wiem, czy to się uda zrobić zwykłą pensetą, ponieważ jak widzicie, bądź też nie, ona siedzi za tym kamieniem z tyłu schowana, więc ewentualnie użyjemy sobie jeszcze takiej zagiętej pensety. Ja myślę, że poradzimy sobie bezbłędnie. Zwróćcie uwagę, jakie piękne jest to terrarium. Ja je uwielbiam, naprawdę. Nie wiem, czy wam nie zasłonię za bardzo. No, Pterinopelma jest taka, bym powiedział, raczej nie da sobie w kaszę dmuchać, ale to mnie bardzo cieszy akurat. Ja sobie ją tylko zmierzę teraz. No, zmierzyłem ją i samiczka posiada 4,5 cm długości ciała, co znaczy, że chyba jeszcze nie możemy jej dopuszczać. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, jak ty szybciutko opuściłaś swój domek, no to fajnie. No sami spójrzcie, jaka jest piękna. Fenomenalna, nie? Aczkolwiek cały urok tych Pterinopelma jest wtedy, kiedy naprawdę mocno je doświetlimy światłem, bo jak nie ma światła, to niestety jest to pająk, który tak naprawdę niczym się nie wyróżnia. No ale dobra, złapmy ją do pojemniczka. O ty skubańcu, wróciła.
Dobra. Mamy kluchę. W takim razie przechodzimy do większego hardcora i powiem wam, że szczerze mówiąc nie wiem, jak to zrobimy. Powiem wam, że nie mam wizji, jak tego pająka stąd wydobyć. No widzimy, gdzie jest jego gniazdo. Więc tak, otwórzmy tą puszkę Pandory. No i co my tutaj w zasadzie możemy zrobić? Tak w zasadzie to można by przekrzywić to terrarium w ten sposób i po prostu zacząć wysypywać torf, ponieważ jak widzimy, to miejsce, gdzie jest dużo pajęczyny, to ono jakby zostanie, więc obstawiam, że jeśli wysypiemy torf z terrarium, to nam zostanie po prostu sam pajęczynowy bucik, a w nim pająk, więc jakby myślę, że tak zaczniemy. No a co wyjdzie po drodze, to zobaczymy. Ja sobie wezmę tylko większą pensetę. No i jedziemy z tym, ziomeczki. O, masakra będzie. Nie no, żartuję. Szybko pójdzie. Najpierw, wiecie, tak wygrzebię dookoła ten torf, żeby nie naruszać mu struktury gniazda. On i tak wie, że już coś jest nie tak, więc stresówkę pewnie złapał. Raczej złapała. No, póki co idzie tak, jakbym chciał. Ej, rozkmincie, że od biedy to można by zrobić w ten sposób i go nie wyciągać, <laughs> tylko po prostu mu nasypać nowego torfu. <laughs> To by było spoko, aczkolwiek też nie o to nam chodzi. Ja sam chcę zobaczyć, jak ten pająk się miewa. Genialnie, ziomy. Właśnie o to mi chodziło, to co się teraz wydarzyło. Dobra. No dokładnie. No teraz, ziomy, to tak naprawdę mamy formalność, ponieważ pająk siedzi w tym miejscu. Wystarczy go szturchnąć, żeby wybiegł do góry. Tylko że trzeba go szturchnąć tak, żeby wybiegł do pojemnika. Cholercia. No nic, improwizujemy dalej, bo dobrze w sumie mi idzie. Słuchajcie, ta samica jest wybitnie piękna. Już zaraz to zobaczycie. Ja w sumie mogę tutaj postarać się wyciągnąć to gniazdo i zobaczymy, gdzie ten pająk spoczywa obecnie. Gdzie jesteś, pająku? Dobra, widzę ją, słuchajcie. Kurde, to wiecie co? Najrozsądniej by byłoby mi po prostu wyjąć to gniazdo, gdzie ona jest. Ona jest w tym gnieździe tutaj. I wsadzimy ją po prostu do pojemnika, wiecie. Myślę, że spokojnie możemy mu zrobić strefę makro zaraz. A teraz zrobimy w ten sposób. No tak, dobra. W takim razie to terrarium idzie na bok. I co, myślicie, że blefuje? Otóż nie blefuję. Mogę wam udowodnić to. No cześć! Oto piękna, trochę skulona i wystraszona samiczka Cyriopagopus albostriatus. Pokaż się.
O, jaka ty jesteś fajna. Dobra, ziomy, w takim razie ja ją tu zostawiam. Myję terraria i widzimy się za sekundę przy czystym szkle. Terraryjka już lśnią i tak naprawdę jeśli chodzi o część aranżacyjną w dzisiejszym odcinku, to robić za wiele nie będziemy, no bo zobaczcie, to po lewej stronie jest tak naprawdę już zaaranżowane. Wystarczy mu dać podłoże, a tego po prawej stronie się z natury nie aranżuje i daje mu się tylko podłoże. Także zacznijmy od wsypania torfu do terrarium dla Cyriopagopusa. Uważam, że nie uda się nie wysypać, no bo zobaczcie, jakie wąskie jest to terrarium. Wow, będę wsypywał 10 minut. <laughs> Wow, tutaj na dnie to ten torf mega ciepły jeszcze jest. A może jak tak sobie stoję i nasypuję torfu, to poruszę jeszcze na szybko temat konkursu. Słuchajcie, ilość komentarzy nieprzychylnych związanych z tym, że Zając, jak mogłeś wybrać ten i ten, skoro ta i ta praca była dużo ładniejsza, to się ktoś namęczył dużo bardziej, nie rozumiem twojego wyboru, ja już nigdy nie wezmę udziału w twoim konkursie i tak dalej. Więc moi drodzy, to było od początku powiedziane, że liczy się pomysł, a nie jakość wykonania, bo zdawałem sobie sprawę, że nie każdy jest utalentowany plastycznie i z tego też względu nie wiem, o co wam chodzi, no bo come on, dobra, były prace, które były naprawdę mega ładne i ktoś strasznie dużo czasu w nie włożył, ale za to pomysł na tą pracę nie był wybitnie porywający i odwrotnie, były też prace, które były wykonane trochę słabiej, ale pomysł był dużo lepszy. A jak wiecie, ja jestem osobą, która głównie patrzy na to, co ktoś wymyślił, a nie jak ktoś zrobił. Także no sorry, ale uważam, że wasze komentarze hejtujące mój wybór są totalnie nie na miejscu, bo po pierwsze to był mój wybór, a po drugie, tak jak mówię, liczył się pomysł, a nie jakość wykonania i to było powiedziane od początku. Także sorry i info do tych ludzi, którzy tam napisali komentarze, że oni już nigdy nie wezmą udziału w moim konkursie, no więc nie bierzcie udziału już nigdy w moim konkursie. Myślę, że nikt nie będzie z tego powodu płakał. Dobra, jest torf, w takim razie ja tutaj troszkę wyczyszczę to terrarium, bo się pobrudziło. Zastanawiacie się, dlaczego daję troszkę mniej torfu niż wcześniej było? Ponieważ kabel grzewczy jest na regale z tej strony i na 100% pająk zacznie kopać tutaj. No i wszystko, co on wykopie, wyląduje potem tu i się wyrówna ten poziom torfu. Tak to właśnie jest z tymi ptasznikami podziemnymi. Jakiś korzonek byśmy jej tu dowalili, ale tak jak mówię, wszystko wyląduje pod ziemią, więc tak naprawdę takie aranżacje pojemników dla ptaszników podziemnych to się powinno robić po 2 tygodniach, jak już pająk przekopał wszystko, co mógł. Możemy dać troszkę maty kokosowej tutaj. Mam też taki korzeń z ostatniej paczki niespodzianki. Myślę, że mogę go tutaj po prostu wbić pod ziemię i pająk już będzie sobie z nim tam współżył. O, Dobra. I na sam koniec troszkę Jungle Earth'a, ale tak jak mówię, no ten Jungle Earth to już w ogóle jest totalnie niepotrzebny w tym wypadku, ale to Wam pokażę w następnej aktualizacji w odcinku Co słychać u. A daj pan jeszcze jakiegoś liścia tutaj. Terrarium jest skończone, w takim razie zabierzmy się za to. W tym przypadku aranżacja zajmie jeszcze krócej. Dobra, mamy torf. Fantastycznie. Co jeszcze? Mam bardzo malutki, słodki korzonek. Umieścimy go na przykład tutaj. Garść ścinków palmowych. Mam tutaj trochę suszonego mchu. To możemy wysypać w jeden róg. O, może jeszcze do góry dać ten mech. Finito, ziomeczki. Skończyliśmy formalności. W takim razie zabieramy się za oglądanie ptaszników. Zaczynamy od Sazimai. Kiedyś spotkałem się ze stwierdzeniem, że jest to taka niebieska parahybana, tylko mniejsza. Patrzcie, jak się rzuca. Skubana. Ona się zawsze rzuca, nie myślcie sobie. Ten pająk do takich mega łagodnych nie należy. Aczkolwiek myślę, że z czystym sumieniem mógłbym go polecić początkującym, ponieważ jak widzimy, on się bardziej stawia, ale nie kąsa i tak samo jadem dysponuje słabym. O nie, schowała się. Tutaj mamy pająka. Jak się przyjrzymy tam dalej, to Alpincia wcina marchewkę. Alpi uwielbia marchewki i cukinię. <laughs> Co za głupek. Dobra, wracamy do tej pani, bo zaczyna ona wychodzić. Bardzo fajnie. Taka niebieska. No ale nie jakoś wybitnie niebieska, tak jak Metallica. Ja bym to nazwał takim głębokim niebieskim. No widać, że Pterinopelma ewidentnie zauważyła pewną różnicę w swoim domku, że podłoże jest nowe, bo teoretycznie powinna się schować i już nie wychodzić. A tymczasem ta pani ewidentnie ma ochotę na spacery. Taka jesteś, niebieska pani z Ameryki Południowej. Dobra, myślę, że dajmy jej spokój, no nie? Teraz przejdźmy do tego szatana. Postaram się przepchnąć samiczkę i mam nadzieję, że to się uda, że ona po prostu wbiegnie do nowego pojemnika, a nie będzie nam tutaj pokazywać swoich chelicerów. Teoretycznie powinno się udać. Powinna tak ruszyć z kopyta i wpaść do terrarium. Och, ale ty jesteś. Wskakuj, mała. I się przepinamy na obiektyw taki jak trzeba. A co ty jesteś taka jakaś? Taka niemrawa bym powiedział. To do ciebie niepodobne. Ja nie wiem, co te ptaszniki ostatnio u mnie. Dobra, mamy ją. Oglądamy z bliska. Trochę jej się oczy torfem zasłoniły, ale to nic. Zobaczcie, jak ona jest piękna. Ten ptasznik mówi wyraźnie: odwal się ode mnie, gościu. Takie ładne odnóża. No w sumie tutaj to tak naprawdę nic spektakularnego. Chelicery.
Zaschnięta woda. Tak właśnie Kuba umył. Tak umył. Ależ ona wygląda obłędnie, nie? No więc zadacie sobie pytanie, czy warto hodować w ogóle ptaszniki podziemne, skoro one tak siedzą całe życie pod ziemią, dosłownie? No więc tutaj tak naprawdę to każdy niech sobie sam odpowie na to pytanie. Ja Wam ze swojej strony dodam, że tą haplopelmę, znaczy Cyriopagopusa, mam chyba 5 lat i nie oszukuję Was, widziałem ją 3 razy na zewnątrz. Także to jest tak naprawdę hodowla dziury w ziemi i widzimy te pająki tylko i wyłącznie wtedy, kiedy na przykład wymieniamy torf, tak jak ja dzisiaj. Aczkolwiek to nie wyklucza, że nie trafi nam się osobnik, który będzie wychodził częściej, ale jednak z reguły te ptaszniki praktycznie cały czas siedzą pod ziemią. No ich nie widać po prostu, mimo że są takie piękne. Zwróćcie uwagę, że całkowicie inaczej w ogóle wygląda szczecinka na karapaksie u takiego podziemnego ptasznika. A swoją drogą tutaj na środku jest duże przetarcie. Oczywiście ono nie przeszkadza pająkowi i zniknie wraz z kolejną wylinką. Zobaczcie w ogóle, że ten ptasznik posiada dość okrągły odwłok. Trzeba wykorzystać, słuchajcie, te widoki, bo za niedługo, za 2 dni znowu zniknie. Na prawie zawsze, do momentu kolejnego czyszczenia terrarium. Ale dla takich chwil warto hodować tego pająka. Dobra ziomeczki, plan na dzisiejszy odcinek został wykonany, w związku z tym będziemy kończyć. Dzięki wszystkim tym, którzy dotrwali do samego końca filmu. Ja się z wami żegnam, życzę miłego weekendu, a sam właśnie wsiadam do auta i jadę oglądać motor. O tak, kupuję sobie motor. Hondę CB500, jakby ktoś pytał. Dobra, to tyle. Trzymajcie się.